Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze. A wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy na chwilę. Drodzy bracia i siostry, wbrew pozorom ta sytuacja, w której Pan Jezus przychodzi do swoich bliskich, ma ona miejsce dosyć często, także i współcześnie. Można powiedzieć, my jesteśmy właśnie bliskimi Pana Jezusa. Modlimy się do Niego, przynajmniej chcemy być Jego braćmi, siostrami, ale w nas samych może być właśnie takie niebezpieczeństwo jak w Nazarecie, aby zignorować po prostu Jego obecność. Przyszedł Jezus do Nazaretu, do swoich, no i bliscy odkryli, że przecież to jest znana nam osoba, to nie jest nikt ktoś nadzwyczajny, przecież jego braci i siostry, czyli kuzynów, bo wtedy nie było osobnego słowa na kuzyni, ale właśnie czyli jego kuzyni żyją wśród nas, znamy Maryję, Józefa, nie jest to nikt nadzwyczajny. I w ten sposób właściwie go zlekceważyli. Nie okazali mu wiary, nie okazali otwartości na jego działanie. Czy taka sytuacja może mieć miejsce współcześnie? Jak najbardziej. Dzisiaj przychodzi, właściwie każdego dnia przychodzi do nas Pan Jezus. Można powiedzieć też w taki niepozorny sposób, jak przychodził właśnie wtedy. Bo nie przychodził do Żydów jakiś król z obcego państwa. Przychodził ktoś, kto się wśród nich wychował, kto ich znał.
I dzisiaj też przychodzi do nas Pan Jezus w sposób bardzo niepozorny, w białym chlebie, w hostii, ale jest to żywy i realnie obecny Bóg. Czy przyzwyczailiśmy się może już do tego? No właśnie, jak nasza cześć wobec Eucharystii w nas samych pracuje? W jaki sposób działa w nas samych? Czy my witamy Jezusa Chrystusa rzeczywiście w Eucharystii jako prawdziwego naszego Boga? Albo może nam On właśnie spowszedniał. A to jest tak jak na co dzień. Nic nadzwyczajnego się nie wydarzy. I wtedy z obojętnością mijamy Pana Jezusa. Albo właśnie zechciejmy z uwagą, wielkim skupieniem przyjąć tego, który wychodzi do nas. Wychodzi do nas jako właśnie Bóg bardzo niepozorny. Bo On chce do nas się zniżać. On chce wychodzić do nas jako mały, prosty Bóg. Niedawno rozważaliśmy w czasie Bożego Narodzenia jako dziecię. Czy dzisiejsze czytanie temu przeczy? No bo widzimy tam Pana Boga jako osobę karzącą i to może w sposób nawet niezrozumiały, no bo Dawid postanowił zliczyć swój naród. Cóż takiego złego zrobił? Moi drodzy, bibliści też to opowiadają, że ten czyn zliczenia narodu właściwie on miał taki charakter, którego my dzisiaj nie uznajemy, nie rozumiemy. To znaczy właściwie chodziło o taki gest wyrażenia panowania nad tymi ludźmi. To znaczy wyrwania ich z panowania Pana Boga, a poddanie ich panowaniu Dawidowi, tak? Tak jakby oni nie mieli Boga Ojca w niebie najpierw, tylko przede wszystkim własnego króla Dawida. Zliczenie czegoś miało taki symboliczny wymiar właśnie panowania nad kimś. I właśnie przez ten gest, który albo przez to dorozumiane właśnie gest panowania, Sprowadza Dawid karę na swój naród. Też pytanie, dlaczego ten Pan Bóg w takim razie karze, czy musi karać ten dobry Pan Bóg? Pamiętajmy to w kontekście także i Nowego Testamentu, i w kontekście tego, co już wiemy. Pan Bóg przede wszystkim jest źródłem życia. Najbardziej dotkliwą karą, jaką Pan Bóg mógłby zesłać na człowieka, to jest po prostu odcięcie jego łaski, jego życia. Wszelka kara Pana Boga zmierza do dobra człowieka. Gniew Pana Boga jest święty, to znaczy zawsze zmierza do polepszenia stanu człowieka. Bo my może kojarzymy gniew ludzi, który czasem jest wynikiem jakiejś impulsywności. Gniew Pana Boga nie jest taki, on zawsze zmierza ku dobru człowieka. Bóg zawsze poprawia, nawet karząc, zawsze poprawia los człowieka. Dlaczego? Dlatego, że jest to proces, który prowadzi do wylewania na nas łaski życia. Najgorszą sytuacją jest dla nas odcięcie od źródła życia, jakim jest Pan Bóg. Więc każde działanie Pana Boga, które zmierza do darowania nam tego życia, nawet jeśli musi Pan Bóg dopuścić jakieś cierpienie, jest właśnie ukierunkowane na dobro. Często tego właśnie nie rozumiemy i dlatego też współczesny człowiek ma problem z zrozumieniem Pana Boga. My zechciejmy uwielbić Pana Boga właśnie w Jego niepozornej obecności, w świętej hostii. Kiedy On dzisiaj przyjdzie po raz kolejny, to otwórzmy nasze serca na Jego obecność. Bóg w hostii, Bóg uniżony, Bóg sługa, Bóg jako jeden z nas. On wyciąga do nas ręce i otwórzmy na Niego, Jego obecność nasze serca.